Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj odcinek porównawczy między Windowsem 10 a Windowsem 11. Chodzi tutaj o wydajność na dzień 13.07.2023. Porównanie robiłem jakieś 2 dni temu, bo 2 dni temu instalowałem sobie ten system, więc porównanie jest dokładnie tam z 11.07.2023, co jest, myślę, że bardzo ważne, ponieważ poprzednie porównanie, kiedy przechodziłem na Windows 11, byłem na tyle wkurzony, na tyle źle to chodziło, że po prostu byłem zmuszony wrócić do Windowsa 10. Czy teraz też tak jest? Oczywiście instalacja do Windows 11 z Windowsa 10 przebiegła bardzo prosto, wystarczy ściągnąłem instalator do 11 i wgrał się system niemalże automatycznie, nic robić nie musiałem, licencji przepisywać też nie musiałem, wszystko zrobiło się automatycznie, bezproblemowo i z 10 do 11 przejście jest po prostu tak. Więc jak wy chcecie przejść na 11, to jest to bardzo proste. Pamiętajcie oczywiście, że wasz system, wasza specyfikacja musi spełniać minimalne wymagania, inaczej mogą wyniki być totalnie inne. Ale przejdźmy do testów i zacznijmy od Counter-Strike Global Offensive. No jeżeli chodzi o Counter-Strike Global Offensive, na pierwszy rzut oka przejdziemy sobie na Mirage'a i na Mirage'u będziemy sobie tutaj szli od terrorystów spawna do dżungli, no i z dżungli na mida i zobaczcie sami, jak te FPS-y się zachowują. No i oczywiście nie byłbym sobą, żeby nie odpalić FPS Benchmarka, tak więc również łapcie tutaj FPS Benchmark.
Counter-Strike, Counter-Strike. Tutaj wyniki sami widzieliście, różnica jest niewielka na korzyść Windows 11. Czyli o dziwo Windows 11 się poprawił i to naprawdę bardzo dobrze, bo w dobrym kierunku to idzie. Skoro Windows 11 ma więcej FPS-ów bez optymalizacji niż 10 z optymalizacją, bo takie testy były też robione, no to świadczy tylko o tym, że 11 się poprawiła, a jeżeli zajmę się jej optymalizacją, to będzie jeszcze lepiej. Ale teraz przejdźmy do Sons of the Forest. Jeżeli chodzi o Sons of the Forest, tutaj wyniki są niejednoznaczne, to znaczy, że wynik jest naprawdę mega zbliżony. Jak możecie zauważyć w lewym górnym rogu, po przypadku Windowsa 10 jak i 11 wyniki są niemalże identyczne, jest to margines błędu, więc w przypadku gier graficznych tutaj raczej większej różnicy nie zobaczymy, chociaż czasami widać, że 11 ucieka na korzyść właśnie 11, a 10 pozostaje lekko w tyle. No i oczywiście gra, za którą ja nie przepadam, w sensie ostatnio nie gram w nią wcale, czyli Fortnite, ale wy oczywiście pewnie chcecie wiedzieć, jak to wygląda w Fortnite'a, bo Fortnite jest grą niby CPU, niby GPU, czyli taka trochę pół na pół, a więc również sprawdzimy sobie tutaj wyniki. No jeżeli chodzi o Fortnite, to tutaj wyniki są również dziwne, w sensie wydaje mi się, że na 11 tych FPS-ów jest większość czasu więcej. Oczywiście w Fortnite nie zrobiłem takiego idealnego porównania, żeby był jakiś tam FPS benchmark czy coś w ten deseń, ale będzie ta lokalizacja, która się powtórzy jak i na 11, jak i na 10, więc tutaj widzicie te FPS-y, no i są one praktycznie identyczne. Wydaje mi się też, że również 11 na korzyść czasami, ale to jest tylko, wydaje mi się, że margines błędu. No i oczywiście przejdziemy również do jeszcze jednej gry graficznej, o dziwo, czyli do Rocket League'a i Rocket League prezentuje się następująco. No jeżeli chodzi o Rocket League'a, to efekty są również widoczne w lewym górnym rogu, FPS również są na bardzo podobnym poziomie, czasami 11 ucieka bardziej niż 10.
Tak więc sami ocencie, czy warto instalować Windowsa 11, czy nie. Według mnie warto, jeżeli mamy nowszy sprzęt, jeżeli mamy starszy sprzęt, te wyniki mogą być totalnie inne. Ja, jak wiecie, ulepszałem sobie swój komputer, tak więc u mnie wyniki są pewnie zadowalające też dlatego, że właśnie sprzęt ten należy do sprzętu z górnej półki i podejrzewam, że tutaj dlatego te wyniki są właśnie w takie, a nie inne i ciężko by było się wypowiedzieć, jak to może wyglądać na waszych sprzętach. Niemniej jednak u mnie wydaje się mi, że jest to na korzyść, ponieważ system mamy zaktualizowany, z nowymi funkcjami i o dziwo chodzi lepiej. Tak więc dziwne wyniki, ale sam jestem zaskoczony, bo spodziewałem się jednak, że Windows 11 będzie te FPS jednak zabierał. No ale jak widzimy, jest tutaj trochę zaskoczenie, więc widzimy się już, myślę, że w kolejnych materiałach. Jeżeli macie jakieś pytania a propos Windows 11, dajcie znać w komentarzu. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się i do kolejnych odcinków. Cześć, cześć.